Temacie pożaru przy Górczewskiej, ponieważ w takich sytuacjach nieocenioną pomoc niosą strażacy, nawet jeśli to są mali strażacy.
Agata Zjawińska spotkała najmniejszych strażaków, jakich znamy.
Dzień dobry, ja spełniam swoje strażackie marzenie po 30, a oni robią to od pierwszych tygodni, a w zasadzie czasami od pierwszych dni życia. Mali strażacy z OSP w Ługach podbili Państwa serca. No i dzisiaj otrzymują najbardziej uśmiechniętą, radosną, pozytywną nagrodę. Pozytywka, Dzień Dobry TVN. Trafia właśnie do małych strażaków w Ługach. Z nami jest Michał Ziółkowski, pomysłodawca tej drużyny. Michał, proszę bardzo, na twoje ręce. Wielkie brawa dla was. Naprawdę jesteście cudowni, wspaniali.
Dziękujemy ślicznie.
Jakie to są emocje dla was?
No zaskoczeni jesteśmy, bardzo zaskoczeni. Cieszymy się niezmiernie. Myślę, że największe podziękowania należą się dla dzieciaków, że chcą z nami działać.
I teraz to jest taki moment, żeby Państwu przedstawić. Jest z nami Basia, Ania, Marcin, Czarek, Kuba, mali strażacy, którzy, tak jak mówiłam, wywołują uśmiech, są wspaniali, pozytywni. Moi drodzy, co wy potraficie zrobić? Czego się nauczyliście tutaj w OSP?
Reanimować człowieka.
Czego jeszcze?
Gasić pożary.
A, coś jeszcze? Czarek?
Nauczyliśmy się łączyć i rozłączać węże.
No, to są bardzo przydatne umiejętności. Umiejętności, które przekazuje między innymi Michał. Michał, powiedz mi, czy taką drużynę małą strażacką łatwo czy trudno jest, mówiąc kolokwialnie, ogarnąć? <laughs>
Myślę, że nie ma większych problemów. No, na początku musieliśmy się zgrać, ale nie jest ciężko. Mieliśmy większe obawy, ale strach był większy niż to, co nam dzieciaki pokazały, jak potrafią być zdyscyplinowane.
Podoba wam się ta pozytywka? Podoba się, dobra. Tutaj dzielnie i z pełną odpowiedzialnością pilnują nasi mali strażacy pozytywki, ale też z pełną odpowiedzialnością działają. Jak to wygląda obecnie? No bo teraz no, ta wasza drużyna, no, zakładam, że nie ratuje jeszcze w tym momencie, ale prezentuje swoje umiejętności.
Tak, potrafią zaprezentować się bardzo pięknie, z tego co było widać na poprzednich reportażach. No, potrafią, tak jak powiedzieli, łączyć węże, prowadzić pierwszą pomoc.
No właśnie, pierwsza pomoc bardzo ważna sprawa.
No tak, no, jakby nie najważniejsza, wydaje mi się.
I potrafią reanimować?
Tak, potrafią prowadzić prawidłową resuscytację, także.
Przy tych pokazach wy też pomagacie innym. Są akcje charytatywne z tym związane.
Tak, podczas no, pierwszego występu naszych dzieciaczków na takiej większej imprezie pomagali też zbierać pieniążki dla naszego Stefanka tutaj z terenu. No, uczymy ich też, żeby pomagali po prostu ludziom.
Wspaniali, uśmiechnięci strażacy z OSP w Ługach. Wielkie brawa dla was. Bijemy brawa dla samych siebie? Brawo, brawo, brawo!
Brawo!
Uuu, super, jesteście wspaniali. Bardzo dziękuję, gratuluję.
Dziękujemy pięknie.
Gratulujemy małym strażakom pozytywki. Kolejna w następnym miesiącu. Ciekawe, do kogo trafi.